Cześć, ja jestem Tobi, a to pierwszy na kanale program Piłkarski News. Marek Papszun odchodzi z Rakowa Częstochowa. Marek Papszun po zakończeniu sezonu rozstanie się z Rakowem Częstochowa. Decyzję szkoleniowca ogłosił na specjalnej konferencji właściciel klubu Michał Świerczewski. Trener Rakowa związany jest z klubem już od siedmiu lat. Wprowadził częstochowski zespół najpierw do pierwszej ligi, następnie do Ekstraklasy, gdzie dwukrotnie zdobywał wicemistrza Polski. A teraz Raków zmierza po mistrzostwo. Ma aż osiem punktów przewagi nad Legią. Na swoim koncie ma także dwa triumfy w Pucharze Polski. Chciałbym podziękować Michałowi Świerczewskiemu za zaufanie. Zatrudnienie mnie nie było oczywistym wyborem. Dziękuję za drogę, którą razem przeszliśmy. Nie była ona łatwa. Relacja była wyjątkowa, co pomagało mi w pokonywaniu trudności, mówi Papszun. Papszun nie powiedział wprost o powodach swojej decyzji. Stwierdził, że nie było rozbieżności dotyczących warunków umowy. Zasugerował, że jedną z przyczyn były uwarunkowania rodzinne. W poniedziałek ma zostać ogłoszony nowy trener Rakowa Częstochowa. Szymon Marciniak krytykowany za wtorkowe spotkanie Milanu z Napoli. Decyzje Szymona Marciniaka w rewanżowym meczu Napoli z Milanem w ćwierćfinale Ligi Mistrzów wywołały burzę. Bardzo ostro o polskim arbitrze wypowiedział się jeden z włoskich dziennikarzy. Najpoważniejszy błąd zdaniem wielu kibiców dziennikarzy to nieodgwizdany rzut karny w pierwszej połowie, gdy Leao ściął w swoim polu karnym atakującego Irvinga Lozano. Polak nie podyktował jednak rzutu karnego. Ostatecznie pokazał, że Leao trafił w piłkę i zażądał rzut rożny dla gospodarzy. W sarkastyczny sposób rywalizację podsumował neapolitański dziennikarz Carlo Alvino. W tak wyrównanych meczach różnice robią mistrzowie. Milan miał ich w obu spotkaniach. Maignan, Kowacz i Marciniak. Oni to zrobili. Ważny piłkarz zostanie na dłużej w Rakowie Częstochowa. Stratos Svarnas pozostanie na dłużej w Rakowie. Klub wydał oficjalny komunikat w sprawie dwudziestopięciolatka. Środkowy obrońca szybko stał się ważnym elementem drużyny Marka Papszuna. W sumie rozegrał on już dla klubu trzydzieści trzy spotkania, notując trzy bramki i cztery asysty. Raków zdecydował się na skorzystanie z klauzuli wykupu stopera. Svarnas pozostanie w Częstochowie do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Tomasz Hajto zaatakował włoski futbol. Tomasz Hajto przystąpił do frontalnego ataku na włoski futbol. Jego zdaniem Serie A jest przeżarta aferami. To nie jest moja wina, że Włosi tyle lat zaczerniali rzeczywistość finansową w swojej lidze. Tam jest tyle afer, od ustawienia meczów i sędziów po finansowe, że przez to mają mniejsze kadry, zatajali pieniądze, grzmiał Hajto. Nie brońmy dzisiaj Milanu, Napoli i innych zespołów, że mają małe kadry, mają za taki problem, że im po trzydzieści punktów odejmują, dodał były reprezentant Polski.
Musimy się zatrzymać. Thiago Silva poucza właścicieli Chelsea. Thiago Silva nie kryje rozczarowania z powodu sytuacji Chelsea. Brazylijczyk zdecydował się na wystosowanie apelu do właścicieli. Chelsea odpada z Ligi Mistrzów po dwóch porażkach z Realem Madryt. Sytuacja nie jest również kolorowa dla The Blues w lidze. Obecnie zajmują jedenaste miejsce tabeli ze stratą jedenastu punktów do strefy pucharowej na siedem kolejek przed końcem sezonu. Ostatni mecz wygrali jedenastego marca z przedostatnim Leicester. Pierwszy krok został wykonany. Niewłaściwy, ale jest. Nie możemy winić trenerów. To ciężki okres dla klubu, jest dużo nie, niezdecydowania. Zmienił się właściciel, przyszli nowi piłkarze. Trzeba było powiększyć szatnię, by się wszyscy pomieścili. Pozytywne jest to, że mamy w składzie niesamowitych piłkarzy. Z drugiej strony zawsze ktoś będzie niezadowolony. Trener może wybrać tylko jedenastu z trzydziestu. To trudne, nie wszyscy mogą grać, mówił Thiago Silva. Frank Lampard ustanowił niechlubny rekord. Powrót Franka Lamparda do Chelsea w roli szkoleniowca nie jest zbyt udany. Żaden z menedżerów tego klubu nie rozpoczął swojej kadencji tak źle. Lampard wrócił do Chelsea na początku kwietnia. Został zatrudniony w roli tymczasowego trenera po tym, jak z klubu został zwolniony Graham Potter. Drużynę będzie prowadził do końca sezonu. Lampard w roli trenera przegrał wszystkie dotychczasowe mecze. The Mirror zauważył, że Lampard ustanowił nowy rekord Chelsea. W stuosiemnastoletniej historii klubu nie zdarzyło się, by trener rozpoczął swoją kadencję od czterech porażek. Chelsea notuje też historyczne osiągnięcia. The Blues nie strzelili gola w czterech meczach z rzędu. Ostatni raz zdarzyło się im to w listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Z kolei pierwszy raz od rozgrywek tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy nie strzelili w jednych rozgrywkach gola przynajmniej osiemnastu spotkaniach.